Witam wszystkich, nazywam się Jan Kantymilczek i będę omawiał zadania z poziomu licealnego, ponadgimnazjalnego na piątym kole naukowym w ramach projektu Talent, Technologia, Tolerancja. Mieliśmy dzisiaj do rozwiązania trzy zadania, nazwane Klocki 2, Plansza oraz Skoczek. I w tej kolejności będę dzisiaj o zadaniach opowiadał. Także bez żadnych niepotrzebnych dodatków rozpocznijmy omawianie zadania Klocki 2. Dwójka oczywiście nie jest częścią zadania i wynika jedynie z tego, że pojawiło się już zadanie klocki innego dnia. W zadaniu klocki 2 mieliśmy, jak też tytułowo podano, klocki, przy czym ich objętości były potęgami dwójki. Znaczy mogliśmy mieć klocek o objętości 2 do zerowej, klocek o objętości 2 do pierwszej, klocek o objętości 2 do drugiej i tak dalej. Przy czym największa możliwa potęga to było bodajże 2 do dziesięciotysięcznej. Naszym zadaniem było określić, czy jest możliwość, aby podzielić wszystkie klocki na dwie grupy, tak aby w obu grupach objętość była taka sama. No i będziemy się zastanawiać nad tym problemem. I wykonamy sobie w tym celu parę obserwacji. Pierwsza obserwacja będzie taka, że jeżeli mamy nieparzyście wiele klocków o jakimś konkretnej objętości, na przykład jakiejś objętości 2 do a, i tych klocków mamy nieparzyście wiele, to co możemy zrobić? Możemy rozdzielić je sobie na dwie grupy. Załóżmy, że mieliśmy ich 5. Zostaje nam jeden klocek, 2 do a. No i musimy wybrać, w które z tych dwóch miejsc go wstawić. No i nieważne, w które miejsce go wstawimy, to będziemy musieli później zrównoważyć jakimiś mniejszymi klockami jego masę w tej grupie. Być może klockami, dwoma klockami 2 do a minus pierwszej, być może jednym klockiem 2 do a minus pierwszej, a dwoma klockami 2 do a minus drugiej, a może czterema klockami 2 do a minus drugiej. Nie jest to aż takie ważne, ale na pewno będziemy go musieli zrównoważyć. I przyjrzyjmy się jeszcze jednej sytuacji. Przyjrzyjmy się sytuacji, w której mając 5 klocków na przykład, wcale nie podzielilibyśmy w stosunku 3 klocki w jedno miejsce, 2 w drugie miejsce, ale podzielilibyśmy je sobie inaczej. To znaczy na przykład 4 i 1.
Czy taka sytuacja kiedykolwiek by występowała? Oczywiście zakładamy, że jest to największy rozmiar klocka i że oprócz tych klocków mieliśmy wszystko równe. No bo gdyby tak nie było, no to oczywiście takie sytuacje mogłyby występować, ale na razie załóżmy, że dzieliliśmy tylko klocki o rozmiarze 2 do a i to była największa potęga, jaka występuje. No i ułożyliśmy sobie cztery klocki w jedno miejsce, a tylko jeden w drugie. No i teraz musimy zrównoważyć aż trzy klocki tutaj czymś tu. Nie wiemy dokładnie czym, ale jakimiś mniejszymi klockami. No i zauważmy, że jeżeli mogliśmy to zrobić w ten sposób, to znaczy podzielić tak nierówno klocki o rozmiarze 2 do a tej, a następnie wypełnić coś tutaj, no to możemy równie dobrze przenieść sobie jeden klocek o tu i wybrać jakiś podzbiór tych klocków o łącznej objętości 2 do a tej. Oczywiście on będzie istniał, bo to są potęgi dwójki, i przełożyć tu. Czyli jeżeli możemy podzielić te klocki, biorąc nierówno te największe, to możemy równie dobrze rozwiązać zadanie, rozkładając je równo. I to pozwoli nam w pewnym sensie zająć się zadaniem, odkładając klocki jak najrówniej od góry. Przyjrzyjmy się teraz algorytmowi zachłannemu, który brałby klocki od największego i po prostu starał się je zawsze władować do tego zbioru, w którym jest akurat mniej klocków. Założymy sobie, że będziemy mieć trzy klocki o rozmiarze 2 do piątej, jeden klocek o rozmiarze 2 do czwartej, trzy klocki o rozmiarze 2 do trzeciej i może cztery klocki o rozmiarze 2 do pierwszej. I rozpocznijmy zachłanny algorytm, który po prostu przydziela zawsze klocek do zbioru o mniejszej sumie, a jeżeli sumy obu zbiorów są równe, no to oczywiście do dowolnego. Więc zacznijmy. Przydzieli klocek o rozmiarze 2 do piątej do tego zbioru. Przydzieli klocek o rozmiarze 2 do piątej do tego zbioru. Przydzieli klocek o rozmiarze 2 do piątej, no na przykład do tego zbioru.
Teraz dostaje klocek 2 do czwartej i oczywiście przydzieli go do zbioru tutaj. Dostanie klocek 2 do trzeciej i oczywiście również przydzieli go tutaj. Dostanie klocek o rozmiarze 2 do trzeciej i znowu przydzieli go tutaj. W tym momencie znowu się wyrównały objętości w obu zbiorach, więc następny klocek o rozmiarze 2 do trzeciej mógłby pójść do dowolnego zbioru. Załóżmy, że akurat pójdzie do tego. Następnie otrzymamy cztery klocki o rozmiarze 2 do pierwszej, one wszystkie pójdą do tego zbioru i otrzymaliśmy końcowe rozłożenie, gdzie zawsze rozkładaliśmy klocki tak, żeby było jak najrówniej. No i akurat w naszym przypadku udało się. Więc możemy spokojnie wypisać tak. No i co możemy powiedzieć o takim zachłannym podejściu? Pierwsza sprawa, jaką możemy powiedzieć, to że jeżeli to nasze zachłanne podejście znajdzie rozwiązanie, no to oczywiście rozwiązanie musi istnieć. Więc mamy pewność, że jeżeli nasz algorytm odpowiedział tak, to on odpowiedział poprawnie. Więc przyjrzyjmy się jeszcze tylko, co się stanie, jeżeli nasz algorytm odpowiedział nie. Czy to już świadczy o tym, że nie da się rozłożyć tych klocków, czy też może nie świadczy o niczym? To szybciutko przyjrzyjmy się jeszcze raz temu, co mówiłem, o tym, że jak mamy takie same klocki, to zawsze chcemy je rozkładać jak najrówniej, tylko uogólnijmy to dla większej liczby, znaczy dla większych rozmiarów klocków, to dla większej liczby rozmiarów klocków. Zauważmy, że gdybyśmy na przykład <clears throat> podzielili, załóżmy, w pewnym momencie mamy nierówną liczbę klocków, znaczy nierówne łączne objętości w obu zbiorach. W jednym zbiorze jest klocków więcej. Jest ich więcej o jakieś x. To jest równoważne z sytuacją, kiedy mamy dwa zbiory i w jednym jest x, a w drugim 0. No bo jeżeli coś wyrównywaliśmy wcześniej, no to możemy o tym zapomnieć, no bo już rozłożyliśmy te klocki. No i dostajemy jakiś klocek o rozmiarze 2 do a. Co wiemy o 2 do a? Na pewno 2 do a jest mniejsze od x. Dlaczego jest mniejsze od x? No bo gdyby 2 do a było większe od x, no to nie mielibyśmy szansy otrzymać różnicy x samymi klockami większymi lub równymi 2 do a. Także 2 do a jest mniejsze lub równe x. No i teraz znowu będziemy mieli dwie możliwości. Albo dorzucimy 2 do a po tej stronie i wtedy otrzymamy x plus 2 do a a tutaj 0, albo x minus 2 do a tej, a tutaj 0. I możemy tak samo jak poprzednio pokazać, że ta sytuacja zawsze jest lepsza. Dlaczego ta sytuacja jest zawsze lepsza? No bo następnie, żeby to wyrównać, będziemy musieli tutaj ułożyć jakiś x plus 2 do a tej, gdzie oczywiście wszystkie składniki tej sumy x plus 2 do a tej będą mniejsze lub równe 2 do a tej, a tutaj będziemy potrzebować ułożyć x plus x minus 2 do a tej z tej strony, ze składników mniejszych niż 2 do a tej. No i zauważmy, że jeżeli potrafimy zrobić to, to znaczy potrafimy tutaj ułożyć x plus 2 do a tej po tej stronie, no to równie dobrze moglibyśmy przerzucić z tego 2 do a tej tu, a z tego 2 do a tej tutaj i otrzymujemy tę samą sytuację, tylko w tym momencie wykonaliśmy inny ruch. Nie można z kolei tego powiedzieć o przejściu w odwrotną stronę, no bo może się zdarzyć, że potrafimy ułożyć x minus 2 do a tej, ale nie będziemy potrafili ułożyć x plus 2 do a tej. I to zasadniczo pokazuje, że podejście pod tytułem zawsze sortuję sobie według wielkości od największych klocki, a następnie zawsze dokładam klocek do zbioru, w którym jest suma mniejsza, jest podejściem poprawnym. No więc moglibyśmy już zabrać się za pisanie i rozwiązywanie tego zadania, gdyby nie jeden taki mały problem, który może wystąpić. A problem jest taki, że możemy nie do końca się że może nam się to rozwiązanie nie do końca sprawdzić, kiedy będziemy je implementować. Jaki jest problem? Problem jest taki, że dla tych dużych 2 do tysięcznej oczywiście nie możemy trzymać sumy objętości po pierwsze, nie możemy trzymać sumy objętości jako liczby w typie int czy long int, czy nawet typie long long int 64 w Pascalu, no bo 2 do dziesięciotysięcznej to jest liczba absolutnie wykraczająca poza rozmiary tych typów danych. I to jest nasz pierwszy problem. No i ten problem można by powiedzieć, że możemy łatwo rozwiązać, na przykład używając do reprezentacji liczby typu string. Wtedy po prostu liczba byłaby reprezentowana jako ciąg zer i jedynek. No i moglibyśmy łatwo wykonywać na tym operację, dodawać 2 do którejś, no to dodajemy pisemnie i również sprawdzamy, która z dwóch liczb jest większa. No to też można zrobić, porównując dwie zmienne typu string. Tylko że pytanie, czy my na tym nie tracimy dużo czasu.
No, mamy zmienne typu string, no i musimy na nich operować, musimy dodawać, musimy odejmować, a one mają długość 10 tysięcy. No jedna operacja mogłaby zająć 10 tysięcy czasu, no a tych klocków też tam chyba mogło być do 10 tysięcy. I nagle by się okazało, że wykonujemy 10 do 8 operacji na jednym stringu, a jeszcze parę razy musimy to robić w trakcie programu. No i nagle się okazuje, że albo będziemy musieli wymyślić jakieś sprytne metody na implementowanie tych liczb, albo musimy trochę zmienić podejście do zadania. No i zmienimy podejście do zadania metodą odwrotną do metody zachłannej. Metoda zachłanna zasadniczo zakłada, że jak tylko możemy coś zrobić, to to robimy. I robimy to w sytuacji, która nam się w jakiś sposób wydaje najlepsza. A odwrotną metodą do tej metody to jest metoda maniany. Metoda maniany polega na tym, że kiedykolwiek możemy podjąć jakąś decyzję, ale nie musimy, to my mówimy maniana i podejmiemy tę decyzję kiedy indziej. To znaczy będziemy z każdą decyzją czekać tak długo, jak tylko się da. No i przyjrzyjmy się, o co mogłoby chodzić. Zasadniczo w tym podejściu będziemy iść od drugiej strony, od najmniejszych potęg dwójki i sprawdzać, co możemy z nimi zrobić. Przyjrzyjmy się. Najpierw mamy 4 potęgi 2 do zerowej. Pierwsza obserwacja, jaką możemy wykonać, to tak. Jeżeli tych dwóch do zerowej jest nieparzyście wiele, to nie mamy szansy rozwiązać zadania. Dlaczego nie mamy szansy rozwiązać zadania? Jakkolwiek je podzielimy, no to reszta z dzielenia przez 2 do pierwszej, czyli przez 2, będzie różna w tych dwóch zbiorach. A więc od razu możemy wypisać nie. I to jest pierwsza sprawa. A jeżeli nie musimy wypisać nie, no to zasadniczo będziemy sobie, <clears throat> możemy zrobić dwie sprawy z każdą parą dwóch liczb 2 do zerowej. Albo możemy wstawić je w dwa różne zbiory, a wtedy możemy o nich zupełnie zapomnieć, albo możemy wstawić je w ten sam zbiór. No i wtedy robimy z nich tak naprawdę klocek o objętości 2 do pierwszej. No i nie musimy podejmować tej decyzji w tej chwili, a więc tej decyzji nie podejmujemy, tylko zapisujemy sobie, że w klockach 2 do pierwszej mamy, że w klockach 2 do pierwszej <clears throat> mamy dwa klocki fałszywe Fałszywe są te, które pojawiły nam się w ten sposób. I klocki fałszywe mają to do siebie, że my je mamy i my ich możemy używać do czegoś, ale możemy równie dobrze o nich zapominać. A oprócz tego, dajmy na to, będziemy mieli jeszcze jeden klocek zwyczajny. I co się teraz stanie? O, zauważmy, że gdybyśmy podzielili te nasze klocki 2 do zerowej do obu grup tak po prostu, no to w tym momencie już byśmy mogli odpowiadali, że się nie da rozwiązać zadania, no bo mamy klocek 2 do pierwszej, 1, no i wyszłoby nam, że nie możemy. Ale my mamy dwa klocki, które są fałszywe i możemy z nich skorzystać. No to co możemy zrobić? No przede wszystkim możemy zneutralizować ten klocek, no i ustawić tam jeden z fałszywych klocków naprzeciwko niego, no i w ten sposób pozbyć się tego klocka, tak? Ale możemy też połączyć ten klocek z jednym fałszywym klockiem i otrzymać nowy, jeszcze większy fałszywy klocek. Nieważne w każdym razie, co zrobimy, to zostanie nam jeden klocek na poziomie 2 do pierwszej. I zasadniczo, jeżeli zostanie nam klocek prawdziwy, no to już mogiła. No bo nie możemy zostawić klocka, musimy podzielić wszystko. Ale możemy zostawić klocek fałszywy. Jeżeli zostawimy klocek fałszywy, no to oczywiście nic się nie stanie, ponieważ jest on fałszywy. Więc możemy po prostu powiedzieć, że dzielimy go na dwie i zapominamy o nim. Także możemy zapomnieć o jednym z tych klocków, wziąć sobie jeden klocek o rozmiarze 2 do 1 i przekazać, że do 2 do drugiej przeszedł jeden fałszywy klocek. Ok. No i takie podejście, w którym będziemy iść od najmniejszych klocków do większych i cały czas zapisywać sobie, ile możemy przekazać klocków, ale nie musimy, a ile klocków mamy twardych, to znaczy tych niepodzielnych i musimy je rozdzielać. Możemy sobie po prostu cały czas zapisywać, ile było, no i koniec końców, docierając do największych liczb, sprawdzamy, czy udało się zamienić wszystkie klocki na fałszywe. Jeżeli udało się zamienić wszystkie klocki na fałszywe, no to znaczy, że rozwiązaliśmy zadanie. Jeżeli zostały nam jakieś klocki, no to niestety nic się nie da zrobić, nie możemy rozwiązać. No i to jest druga z metod, które powinniśmy po dzisiejszym omówieniu zapamiętać. Pierwsza metoda to jest metoda zachłanna, polegająca na tym, że bierzemy najlepsze możliwe rzeczy w jakimś tym i od razu wybieramy, co z nimi zrobimy. A druga metoda to jest metoda maniany, która polega na tym, że zawsze staramy się zostawić coś na później aż będziemy koniecznie zmuszeni do podjęcia decyzji. Oczywiście żadna z tych metod nie jest metodą uniwersalną i przy każdej z tych metod, zanim je zastosujemy w jakimś zadaniu, musimy się bardzo głęboko zastanowić, czy one w ogóle działają i czy mają obowiązek działać. Bardzo często może się zdarzyć, że nasza metoda zachłanna będzie tak naprawdę tylko czasem dawała poprawne wyniki i wcale nie trzeba szukać daleko, żeby znaleźć zadania, w których tak się stanie.